Witam Państwa serdecznie, Marian Kraśner, Corteva AgriScience. Dziś jesteśmy w gospodarstwie pana Jerzego Poczty w powiecie jarocińskim, gdzie zlokalizowana jest nasza demofarma, na której zaprezentowaliśmy technologię, nową technologię odchwaszczania Belkar plus Kliper. W ostatnich latach warunki pogodowe podczas siewu rzepaku stają się dość zmienne. Pogoda jest bardzo kapryśna. Albo mamy okresy z bardzo długimi niedoborami opadów, bądź okresy z ulewnymi deszczami. Dlatego wielu z nas, rolników, zmienia podejście do technologii odchwaszczania. Raczej przechodzimy z aplikacji posiewnych na aplikacje powschodowe, które w mojej ocenie są dużo bardziej skuteczne w tych okresach, szczególnie gdzie niedobory wody, niedobory wody są znaczące. Na polu, na którym się znajdujemy, została zastosowana nasza nowa technologia jesienna odchwaszczania rzepaku ozimego, mianowicie Belkar plus Kliper. My jako producenci rzepaku stoimy coraz przed nowszymi wyzwaniami. Mamy trudności ze zwalczeniem do tej pory niedocenianych chwastów, a coraz bardziej powszechnych na naszych polach. To jest mianowicie bodziszków, tobołków, taszników czy też stulichy psiej. To rozwiązanie dzięki zawartości Arylex Active daje nam pewność i skuteczność działania przeciwko tym chwastom, ale nie tylko. Jest to kompleksowe rozwiązanie, ponieważ zwalcza również chwasty najbardziej popularne, takie jak chabry, maki, przytulia, czy też chwasty rumianowate, które są częstymi gośćmi naszych pól. Co to tak właściwie jest Belkar i Kliper? Mianowicie są to preparaty, które dają nam cztery różne substancje chemiczne, mianowicie nowość, jaką jest Arylex Active, dwa pikloram, aminopyralit i metazachlor, czyli summa summarum kompleksowe rozwiązanie powschodowe na chwasty dwuliścienne, które dedykujemy od drugiego liścia właściwego rzepaku w dawkach odpowiednio Belkar zero przecinek dwadzieścia pięć, Kliper zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Jeśli chodzi też o samo, samo wykonanie mieszanin zbiornikowych, jednak rekomendujemy przeprowadzenie zabiegu solo. Po aplikacji Belkar plus Kliper na rzepaku ozimym efekt działania na chwastach dwuliściennych jest bardzo szybki. W poprzednim sezonie wielu rolników, którzy aplikowali to rozwiązanie na swoich polach, twierdziło, i my też to widzieliśmy, że pierwszy efekt, szczególnie na komosie, jest widoczny już po około czterech do pięciu godzinach, a w zasadzie po kilkunastu godzinach czy następnego dnia po wykonaniu zabiegu widać już pierwsze objawy na większości chwastów dwuliściennych.
Dla zobrazowania skuteczności zabiegu herbicydowego Belkar plus Kliper chciałbym Państwu pokazać, jak wygląda efekt finalny. Zapraszam. Spójrzcie Państwo, łan rzepaku, w zasadzie jego dolne piętro jest czyste od chwastów, czyli Belkar z Kliperem perfekcyjnie zdał egzamin. Dlatego polecamy Belkar plus Kliper jako najlepsze rozwiązanie na tą chwilę powschodowe do jesiennego odchwaszczania rzepaku ozimego.